Siemano widzowie, z tej strony C O i... I... Dobra, jest jakoś niedostępny, a to <laughs> był Mateusz. Dobra, jak już mówiłem wcześniej, zaczyna się tu fabuła, tam Mateusz coś tu mruczy. <laughs> Jak to zobaczyłem po raz pierwszy, to się zdziwiłem. Ale to jeszcze nic. Patrzcie to. Łoza. Dobra. Trzeba wejść tutaj. Jeśli nie graliście jeszcze w Portala dwójkę, to rozmawiają tutaj dwa roboty, Atlas i Kembody. A ten wielki robot to jest GLaDOS.
To jest drugi etap?
Jeśli nie wiem, też przetłumaczę jakoś te napisy, spokojnie. Niestety muszę poczekać, aż ich rozmowa się skończy. Jak widzicie, te roboty mają jakiś plan, żeby przyjąć ten cały obiekt. No dobra. GLaDOS S O S. Time Machine back to January twenty. O tym właśnie mówiłem. Tutaj dostajemy właśnie pierwszą misję. Jakoś GLaDOS dała radę wydrukować ten kawałek papieru i...
Barbie, Barbie! Nie wąchaj moje stopy.
Jesteś naprawdę chory. <laughs> O my.
Nie wąchaj mi stopy.
<laughs> Chyba ty nic raczej, kurczę. Jakie tematy, kurczę. Znaczy, jednocześnie propsy dla autora za to, że zrobił animowaną części ciała. Czyli że...
No Norbi, nie wąchaj mi stóp, no!
<laughs> Dobra.
No stopy mi wolno.
Podczas loadingu się zacina.
No,
I to musi się naprawdę lepiej z tym stoki zupełnie gdzie indziej.
no stopy, no stop. No nie mochaj mi stópki.
Jaki pierniczony troll. <laughs>
No stopy mi wolno.
Nie, nie mogę z siebie. Oh my god. No. Oh. Chyba źle to nagranie zrobiłem. No nie, znowu utknąłem. No dobra. Teraz powinno być dobrze. No. Kolejne epickie tworzenie kostki. To mi się najbardziej podoba. Tworzenie tutaj kostek. Naprawdę, to jest chyba najlepsze z tego wszystkiego. No nie! O! Utknąłem znowu! Wow. No! Łożeż ty! <laughs> Jaki skok! Mam nadzieję, że teraz nie muszę skakać na sobie. No nie muszę.
Sobie.
Hmm.
Nie mochaj mi tych stóp, no.
Co ty robisz? Ty masz nim nogi, ty masz po prostu nogi na drugim końcu fotela.
No, stopy mi.
O.
Nie mochaj mi stóp.
Oh my fucking god. Tutaj na początku nie zagubiłem. Tutaj na dole byłem.
Po co się głowisz? Po co, pytam się?
<laughs> Na dole byłem, jak nagranie robiłem na dole, a trzeba było na górze zrobić. O tak. Dobrze, podnieść kostkę.
Ja mu podpowiedziałem, a ten idiota nie wiedział. Co ty robisz, ty? Ty masz stanąć na dole!
No ja tu robię nagranie na górze.
Nie myślałem.
Akurat. Piernicze, i się mylą te przyciski.
Idziemy tam stopy.
Co się masz z tymi stopami? Ja ci nic z nimi nie robię. To co ty mi leżysz buty? Co ty mi buty liżesz?
Chyba ty mi liżesz.
To przestań.
Ale to się nie
Oh my God. Co się dzieje? Wiecie co, ja zrobię cięcie, aż na dole będą wszystkie tak jest. W porządku, jesteśmy z powrotem, jak widzicie, wszystko jest na miejscu, tak więc idziemy dalej. Nie jestem pewien... Dobra.
Jestem pewien.
Hmm. Nie jestem pewien, ale chyba w tym miejscu zatrzymam ostatnie nagrywanie, tak więc będziemy szli na spontana.
Gdzie? No, tu.
No, tak więc tutaj niech się dzieje wszystko. Tutaj już lecimy na całkowitego spontana. Dobra, może jeszcze zdążę nagrać jeden. Jak nie, to zobaczycie później kontynuację. Mam dalej, mam dalej. Naprawdę fajnie to wygląda, jak tutaj widać ten dolną część ciała naszego, naszej bohaterki.
Dolną część ciała. <laughs>
No chodzi mi o nogi, zboczeńcu jeden.
Stopy! No, liżysz mu stopy, nie?
Ty jesteś chory, naprawdę. No. Exploring zawsze się przydaje. Widzę, dwie minuty nagrania zostały. Kurczę, już wszystko na spoilera idę i już nie ma. Nie wiem gdzie iść, nie wiem co robię. Po co ja tu jestem? <laughs> No szkoda, że w tej darmowej wersji Bandicamu można tylko nagrywać dziesięć minut. Ale dalej to jest w porządku program. A, dobra, o to chodzi. No, właśnie. A F nacisnąłem zamiast E.
No.
No. Wiecie co? Ja w tym miejscu zatrzymam nagrywanie. I później zobaczycie, co się będzie działo. Na razie.